Panie dyrektorze generalni, generalny, szanowni przedstawiciele władz państwowych i samorządowych, szanowni przedstawiciele służb mundurowych, drodzy funkcjonariusze i pracownicy Służby Więziennej, szanowni goście. Jestem zaszczycony, mogąc powitać Państwa podczas okręgowych obchodów Święta Służby Więziennej, które w tym roku odbywają się w wyjątkowym miejscu Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce. To miejsce o pamięci, o odwadze, poświęceniu i służbie ojczyźnie, wartościach bliskich również naszej formacji. Dzisiejsza uroczystość to okazja do wyróżnienia, podziękowania za Wasze poświęcenie, zaangażowanie w służbie w zakresie bezpieczeństwa publicznego, resocjalizacji i ochrony społeczeństwa. Wasza praca wymaga nie tylko profesjonalizmu i konsekwencji, ale też ogromnej odporności psychicznej, empatii i umiejętności radzenia sobie w różnych sytuacjach stresowych. Jest to też czas uhonorowania tych, którzy szczególnie wyróżniają się profesjonalizmem, humanizmem, odpowiedzialnością i odwagą w codziennej służbie. Gratuluję wszystkim awansowanym i wyróżnionym. Święto Służby Więziennej to także czas, by wyrazić wdzięczność za owocną współpracę z przedstawicielami służb mundurowych, władzami państwowymi i samorządowymi. Dzięki Państwa wsparciu i współdziałaniu możemy skutecznie realizować nasze kluczowe zadania na rzecz całego społeczeństwa. Państwa obecność jest dla nas wyrazem szacunku i solidarności. Dzisiejszy dzień to także doskonała okazja, aby podziękować Waszym najbliższym. To oni w naszym największy, są Waszym największym wsparciem. Znoszą trudy służby oraz rozumieją Wasze postępowanie i są cierpliwi. Szanowni funkcjonariusze i pracownicy Służby Więziennej, życzę Wam satysfakcji z wykonywanej pracy, poczucia spełnienia i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Niech każdy dzień przynosi Wam poczucie dobrze spełnionego obowiązku i dumy z przynależności do tak ważnej i potrzebnej formacji. Na ręce dyrektora Zakładu Karnego w Przytułach Starych składam serdeczne podziękowania dla wszystkich funkcjonariuszy i pracowników za współorganizację dzisiejszej uroczystości.
Straż Więzienna, później nazwana Służbą Więzienną, powstała w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Naczelnik państwa Józef Piłsudski w lutym tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku podpisał pierwsze akty prawne, które ustaliły zasady działania więzień w okresie międzywojennym. Dekrety podpisane w lutym tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku przez Józefa Piłsudskiego zostały wydane jako jedne z pierwszych aktów prawnych normalizujących funkcjonowanie służb państwowych w odrodzonej Polsce.
Aktualnie Polska Służba Więzienna działa na podstawie ustawy z dnia dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku o służbie więziennej. Obecnie w Polsce funkcjonuje trzydzieści dziewięć aresztów śledczych i sześćdziesiąt cztery zakłady karne, w których służbę pełni ponad dwadzieścia osiem tysięcy funkcjonariuszy i pracowników. W skład Okręgu Warszawskiego wchodzi dziewięć jednostek penitencjarnych oraz pięć oddziałów zewnętrznych usytuowanych przy aresztach śledczych i zakładach karnych, w których służbę pełni niemal trzy tysiące funkcjonariuszy i pracowników cywilnych. Formacja regularnie rozwija się, a wdrożone rozwiązania sprawiają, że staje się nowoczesną i prężnie działającą służbą mundurową, której misja zamyka się w trzech podstawowych hasłach: ochrona społeczeństwa, humanitarne i praworządne traktowanie osób pozbawionych wolności oraz resocjalizacja skazanych i przygotowanie ich do powrotu do społeczeństwa. Dziś na dziedzińcu dawnego aresztu śledczego w Ostrołęce, a obecnie Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce, odbywają się obchody Święta Służby Więziennej Okręgu Warszawskiego. Przed uroczystością delegacja Służby Więziennej złoży wieniec przy pomniku Mieczysława Dziemieszkiewicza, pseudonim Rój, jednej z bardziej istotnych postaci podziemia antykomunistycznego na północnym Mazowszu. Mieczysław Dziemieszkiewicz urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Zagrobach, powiat łomżyński. Był żołnierzem Narodowych Sił Zbrojnych i dowódcą oddziału Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, walczącego z komunistami od początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Został zabity podczas nocnej obławy Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego i Milicję Obywatelską w kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Razem z nim zginął Bronisław Gniazdowski, pseudonim Mazur, który będąc ciężko rannym popełnił samobójstwo.
Dziękujemy pani kierownik.